Są przecieki kontrolowane czasem niektórych rozmów telefonicznych albo jak niektórych informacji, żeby wybadać, jak tam czubki frajerzy nagle zaczynają mówić głosem pomagających. Nagle to, co krytykowali u pomagających, to nagle zaczynają chwalić. Dam wam prosty przykład. Czy jeżeli Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie, hospicjum i tak dalej nie powiadomią na przykład, nie przekażą informacji dla kanału Mleczny Człowiek dla Sławka o tym, w jakim stanie zdrowia jest Krzysiek, czy o jego na przykład ewentualnym pogrzebie, to kto wtedy pokryje koszty pogrzebu? Skoro Sławek nie, Sławek się zadeklarował, że pokryje, no to będzie musiał pokryć to MOPR z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników. No i już się hejt wylewa tutaj. No a dlaczego podatnicy mają spłacić za pogrzeb Krzyśka Kononowicza? No nie musieliby, gdyby Krzysiek dostał o tym, tfu Krzysiek, gdyby Sławek dostał o tej informację, nie? Ale jak Sławek nie dostanie o tej informacji. No i tu widzicie, i tu znowu po raz kolejny tam milionowy czubki frajerzy złapani na braku logiki i konsekwencji we własnym postępowaniu, działaniu. W tym, że po prostu no przeszkadzają, a nie pomagają. Od początku tak było, nie? Skoro cieszą się, że ktoś nie ma informacji o stanie zdrowia, to dlaczego potem mają pretensje, że nie pomaga? Teraz przypominam, że Krzysiek od 2 miesięcy jest w szpitalu, jest w hospicjum i za stan zdrowia Krzyśka odpowiada. Zresztą wcześniej też nie odpowiadał kanał Mleczny Człowiek, czy ktokolwiek z nas, bo Krzysiek nie był ubezwłasnowolniony, żaden z nas nie był żadnym opiekunem prawnym Krzyśka. Krzysiek robił co chciał. Państwo go nie było w stanie przymusić do leczenia. Pomimo sprawy w sądzie, wniosku MOPR-u, wizyt kuratorki sądowej w domku Krzyśka i tak dalej. No i skończyło się jak się skończyło. No i teraz kwestia jest taka, że teraz za stan zdrowia z kolei odpowiada w całości szpital i hospicjum. No. W szpitalu przywiązywali mu ręce do łóżka. W hospicjum najprawdopodobniej jest w takim stanie, że hospicjum wstydzi się pokazać go komukolwiek, że ktoś właśnie zrobi jakieś zdjęcie czy film wycieknie do internetu i będzie to antyreklama dla hospicjum, bo przypominam, że hospicjum jest hospicjum prywatnym. Trafiają tam ludzie nie tylko właśnie opłacani z pieniędzy podatników, ale też trafiają tam ludzie, których przekazują pod opiekę hospicjum na przykład rodziny i tego typu szum medialny dla hospicjum akurat nie jest wskazany. No, pieniądze dostaną dobre za Krzyśka z MOPR-u, ale jednak ewentualna antyreklama mogłaby po prostu no po prostu rozłożyć tą placówkę, wiecie, tam zainteresowanie ogólnopolskich mediów, kontrolę. Już oni, myślę, tam nieźle są wystraszeni tym, co tam się by mogło dziać, nie? Szpital jakoś to zniósł, te wizyty WSW, jeden i drugi, no ale hospicjum na przykład mogłoby nie wytrzymać takiej kontroli, nie? Byłoby po prostu to dosyć problematyczne. O proszę, i tu pani mi sabotaż chciała zastosować obok policji, a tu pani chciała przejść. No, tak to bywa. O, zbliżamy się do bloku Łukaszka, zrobimy zaraz lajta pod jego brameczką. Może znowu się nic na tych kamerach nie nagra, bo przecież on mówi, że na tych kamerach to ja się ponagrywałem jak spato na parkingu pod jego blokiem, pod Aldim. Się tam zmawiałem i potem plakaty niby nalepiałem. No i Łukaszku, kto te plakaty nalepiał? Gdzie są te nagrania? Gdzie jest ta sprawa, że jedną złotówkę wpłaciłeś na konto fundacji i oskarżyłeś mnie o oszustwo i wyłudzenie? No i gdzie jest ta sprawa, powiedz, co się z nią stało, no? I teraz po raz 555 dalej wciskasz jakiś farmazon, tym razem z jakimś tam kryminalistą, że znowu kolejne fałszywe zawiadomienie do prokuratury i do sądu składacie. Które to już fałszywe zawiadomienie? I zawsze się kończy tak samo, no. Jak jesteś niepoczytalny, to siedź w domu i oglądaj gry tam, graj w gry czy coś tam, nie wiem, znajdź sobie jakieś pożyteczne zajęcie, nie? A nie, tu próbujesz atencję na kłamstwie i farmazonie uzyskać, także wiesz. No. Latasz tutaj oczkami, mrugasz, kurna, zdziwiony, jak wyszedłeś z hotelu. O, barber, jaka reklama. Proszę. O. Łukaszku, może na tym telebimie na przykład ktoś wykupi reklamę przy twoim tutaj, w twojej okolicy o tobie. Prawdę film puści. Jak ty chciałeś puszczać o Sławku. I jeszcze też tam ja taką prowokację dzisiaj popełniłem, bo tam ktoś mówi, że powyzywałem pana S. Ja nie powyzywałem! Ja cytowałem to, co jego informator opowiada o innych ludziach. I teraz tak, jeżeli pan S poczuje się obrażony i pójdzie z tym do sądu, na przykład, no to nieźle się skompromituje, bo słuchajcie, przecież myśmy mu przekazali informację o tym, w jaki sposób zachowuje się właśnie jego informator Łukasz W. I co on z tym zrobił? Zamiast wysłuchać nas w pierwszej kolejności prawdziwej wersji, to jego interesuje tylko wersja i opublikował to. Wersja tego kłamcy, notorycznego kłamcy, farmazona. Dla wyświetleń to po prostu kolejna hiena cmentarna, która robi to dla wyświetleń. Chce nabić sobie wyświetlenia na tragedii, na nieszczęściu, na śmierci Kononowicza, nie?
No i takie są prawdziwe motywy. Prawdziwym motywem nie jest prawda, bo skoro pan S był w Białymstoku i nagrywał z Łukaszkiem, to mógł się na przykład równie dobrze umówić ze mną, a tam potem ściemniać, że o nie, tu może przez telefon, może przez internet po północy, tu tego, bo tu jakieś łącze stałe, stabilne musi być, nie? Prawda nas wyzwoli, jak masz coś do powiedzenia, mam coś do powiedzenia, to nagram to przez telefon.